To ja tak, albo no dobrze, okej. To jeszcze raz. Proszę powiedzieć, jak wyglądają takie przygotowania do turnieju?
Dla nas to jest tak naprawdę kilkanaście lat, z tym, że no nie robimy tego zawodowo, to jest hobby. Większość z nas zaczynała od walk pieszych i jako nastolatkowie w jakichś fantazji niemalże, to się potem przeradzało w taką pasję bardziej historyczną, związaną z historią. I w naszym przypadku, w przypadku naszej grupy było to połączenie dwóch różnych rodzajów hobby, pasji różnych, które się zeszły w pewnym momencie, tej pasji historycznej, rycerskiej i pasji związanej z jazdą konną. I od już 9 lat w sumie istnieje nasza drużyna i nasza grupa i w porywach nawet mamy do 40 członków, którzy 3 razy w tygodniu już cały rok, czy to zima, czy wiosna, lato, cały czas ćwiczą, aby móc po paru latach treningów i zbierania, odtwarzania takiego uzbrojenia, sprzętu, stroju, żeby móc występować na wszelkich paradach, turniejach, zarówno otwartych dla publiczności, jak i także takich prywatnych, kameralnych, tylko dla nas.
Proszę powiedzieć, ta zbroja pewnie jest ciężka. Jak długo ją się zakłada, ile ona waży i czy ona w jakiś sposób ogranicza?
No, do 15 zostaje, czy do jakiegoś wyjścia na pole zostaje kwadrans, to można w kwadrans się ubrać. Chociaż powiedzmy, no 20 minut, 30 to człowiek ma taki komfort powolnego ubierania się na spokojnie, <clears throat> zakładania takiej zbroi, z tym, że no trzeba dodać, że kilku elementów nie założy się samemu, na przykład napierśnika, prawda, nie da zapiąć się samemu, więc potrzebna jest jakaś tam zawsze pomoc.
Ona jest bardzo ciężka, ogranicza ruchy?
Dobrze zrobiona zbroja, a te nasze zbroje są robione na miarę, jak ubranie u dobrego krawca, nie ogranicza ruchów. Te zbroje nie ograniczają ruchów, aczkolwiek są ciężkie. Ze względu na dobre dopasowanie, one w pierwszym momencie nawet specjalnie nie czuć tego ciężaru, dopiero po chwili poruszania się, no, zbroja daje o sobie znać, no a jest to od 20 paru do 30 kilogramów mniej więcej, więc nawet jeżeli ona jest idealnie spasowana, nawet jeżeli ciężar rozkłada się idealnie, no to po pewnym czasie no nie ma wątpliwości, że człowiek coś na sobie dźwiga. No i nie ukrywam, że jazda konna jeszcze w takiej zbroi nie należy do najłatwiejszych. Na pewno ktoś, kto jeździł konno, a nigdy nie dosiadał konia w takiej zbroi, no od razu tak łatwo do boju zbrojnie nie ruszy.